Dzień dobry. Dzisiaj pokażemy Wam z kolegami z MK5 Team, jak do tego oto Mondeo zamontować system BLIS. Zapraszam na film. Miłego oglądania. Ok, lusterko tak czy siak musimy ściągnąć, bo brakuje wiązki, będziemy przekładać z tamtego lusterka, tamto jest w czarnym kolorze, czyli z poprzednich filmów wiecie, jak ściągnąć boczek drzwi. Tutaj są dwie śruby, żeby odkręcić lusterko. Zaraz się będziemy za to brali. Tutaj musimy ściągnąć zderzak tylni i w tym miejscu ściągnąć całą tapicerkę bagażnika, żeby dostać się tam do wiązki kabli. Ok, tutaj ściągamy ten plastik, tu będziemy wyciągać wykładzinę, dostajemy się do wiązki. Ok, z tej strony też ściągamy. Tutaj jak widzicie się odkręca lampę na klucz numer 10. Tutaj też trzeba lampę wyciągnąć, żeby tutaj spinki odpiąć i mieć jak odkręcić tylny zderzak. Ok, tutaj teraz jeden boczek ściągnięty drzwi, boczek bagażnika. Teraz się mierzymy za drugi. Tutaj Dominik odkręca już lampy. Ok, zaraz będziemy ściągać ten plastik i cały kufer musimy zamontować, żeby mieć tu dostęp do peszli, żeby przejść z kablami na drugą stronę, jak ściągniemy zderzak. Ok, wyciągamy drugą stronę tapicerki, żeby mieć, tak jak tam widzicie, dostęp do peszli, do przelotu do zderzaka. Za chwilę będziemy ten. A tu już mamy ściągnięty boczek tapicerki. Tu musimy odkręcić moduł drzwi i tu, jak widzicie, w tym miejscu trzeba to odkleić i tam będzie śruba do lusterka. Tu z jednej strony i pod modułem druga.
Ale drugi raz się nic nie stało.
Ok, tak jak mówiłem, tutaj zdjęliśmy moduł. Odkleiliśmy te zaślepki, znaczy te naklejki i tam jak widzicie jest jedna śruba i po tej stronie jest druga śruba, tam w głębi. Musimy je odkręcić i wtedy nam wyjdzie lusterko. Wiązka do lusterka, jak się nie mylę, jest tu gdzieś przypięta. Trzeba będzie ściągnąć ten zaślepkę i rozpiąć lusterko. Jest z tym trochę gehenny, ale do zrobienia. Ok, tutaj odkręcamy lusterko z jednej i drugiej strony, te dwie śrubki. Później to ściągamy, żeby rozpiąć wiązkę. Idę trzymać lusterko z drugiej strony, tu kolega odkręca z tej strony. Ok, tędy nie ma dostępu. Odkręcamy głośnik i przez głośnik musimy rozpiąć wiązkę lusterka, żeby wyciągnąć lusterko do góry. Wiązka od lusterka rozpięta, było z nią dużo roboty, żeby ją rozpiąć i teraz musimy to ładnie wyciągnąć. Tak jak tu widzicie. O. I tu trzeba będzie Dołożyć brakujący kabelek z tamtego lusterka. Chociaż z tego co widzę, a tu brakuje jednego pina na środku. Trzeba będzie przełożyć i włożyć, przeciągnąć tu do środka. Ok. Ok, tu ściągnęliśmy lampy. Tu, tak jak mówiłem, były spinki. Tu zderzak się bardzo podobnie ściąga jak w kombiaku, tak więc też Wam nie będę pokazywał. Tu przy nadkolach trzeba odpiąć spinki, odkręcić ze 2-3 śrubki na tej wysokości. Raz, dwa. I od spodu odkręcić zderzak. Ściągamy zderzak, żeby się dostać. W tym miejscu będą montowane radary. Dominik tam ściąga od spodu zderzak. Tutaj tak jak Tomek odkręca te dwie śruby, co wam mówiłem. Mówię Wam, podobnie się ściąga zderzak w hatchbacku, jak i w kombi. W tym momencie wyciągamy tu wkład lusterka. Tu będziemy wykręcać te szpilki, śrubki, żeby się dostać do wiązki i dołożyć ten jeden brakujący kabel z tamtego lusterka. Ok, tu się powinno teoretycznie torksem wewnętrznym odkręcić, ale nie mam. Klucz, nasadka 4 mm bez problemu nam to ogarnie i wykręcamy te dwie szpilki, żeby wyciągnąć tą gumę. Będziemy mieli lepszy dostęp do wiązki. Ok, tak jak mówiłem, tu jedną taką śrubkę odkręciłem, tu odkręcam drugą i wtedy będę miał jak ściągnąć całą tą gumę i będę miał jakiś lepszy dostęp do tej wiązki. Tutaj rozbieramy drugie lusterko, żeby przełożyć te piny. Szkoda, że lusterko nie jest w kolorze, żebyśmy całe lusterko przełożyli, byłoby z głowy. Tak widzicie, tu wszystkie piny są wypełnione, nie ma żadnego wolnego i ten jeden pin, którego tu brakuje, w tamtym lusterku musimy stąd wypiąć, przełożyć, przeciągnąć całą wiązkę do tamtego lusterka. Tu mamy wiązkę od Blisa, musimy ją wyciągnąć, tu ją wypniemy z kostki i wyciągniemy z tej strony, rozizolujemy, wyciągniemy ją wzdłuż. Tutaj wyciągamy, rozbieramy kostkę, żeby te dwa piny rozpiąć. Tutaj wyciągamy, rozbieramy kostkę, żeby te dwa piny rozpiąć. Ściągamy izolację z tej drugiej strony, żeby te dwa piny tam wypiąć z tej kostki i wyciągnąć całą wiązkę do góry. No i wypięliśmy z tej spinki, z tej kostki te dwa piny. Tu pamiętajcie, że z tej strony idzie fioletowy, z tej szedł brązowy. Teraz tu rozizolowane, tu rozizolowane. Musimy delikatnie wyciągnąć te dwa piny. Ok. Słuchajcie, cały nasz misterny plan poszedł w właśnie tak. Musieliśmy obciąć. Puścimy nową wiązkę. Tam chcieliśmy piny, żeby po prostu wpiąć w to białe lusterko. Nie idzie wydostać wiązki tak, trzyma ten czarny peszel, że po prostu puścimy nową wiązkę, tu podepniemy fioletowy, tu brązowy. Tak samo zrobimy u góry. A tu po prostu ładnie izolacją to zaizolujemy i będzie ok. Słuchajcie, tu zrobiliśmy w ten sposób. Tutaj już jest zalutowane. Teraz tylko założymy koszulkę termokurczliwą.
I wpinamy się w ten pin tam. Ok, wiązka przygotowana. Teraz tutaj o, upychamy. Tam trzeba będzie ładnie wpiąć. Przypiąć ją później do tamtej kostki i będzie gehenna. Ok, lusterko założone, tam przykręcone. Teraz trzeba będzie wpiąć tą kostkę z jedną drugą. Tu jak widzicie przygotowana wiązka pod blisa, pod to światełko, które mówi o martwym polu.
Przyciągaj.
Teraz montujemy wkład z blisem. Znaczy z blisem, to znaczy z tym ikonką, która pokazuje o martwym polu. Nie pospinać. Ok, wszystko zapięte, teraz ładnie tylko ustawić lusterko na tym i wpinać, no. Charakterystyczny klik.
No jest 40.
Żeby się upewnić, że lusterko dobrze siedzi, poruszajcie w tą, w każdą stronę. Jest ok. Mamy już fajną ikonkę. Teraz tylko podpiąć radary, kodować. Tylko aż prawie 2-3 godziny roboty jeszcze przed nami. Tutaj z zaczepów zderzak wypięty. Tu wypięty. Dominik odkręcił na dole, Tomek odkręcił od nadkoli. Teraz będziemy ściągać zderzak. Ok, jeden z jednej, drugi z drugiej, żeby go nie porysować, bo Radek by się zapłakał. Ok. Trzymasz? Ok, tu odpiąłem. Tu jest wypięty, tu pamiętajcie, żeby go spiąć tu z tego ładnie, elegancko. Dobra, to wiesz co, ja to może odejdę. Chłopaki, ściągam zderzak.
To nie się wszystko spuściło, no.
Odpięliście ten? Udało wam się odpiąć czujniki parkowania?
No kostek nie, bo kostki się wiesz, jak się odchyli, nie?
Kostek nie, a odchylimy i ten ściągniemy, dobra, ok. No teraz właśnie ściągamy zderzak. Ok, zderzak ściągnięty, tu mamy dostęp. Niektóre Mondea mają takie wygłuszenie. Pierwszy raz powiem widzę, chociaż patrzcie jak pije wodę. Niestety. W tym miejscu będzie montowany radar. Nie wiem, czy nie trzeba będzie zmienić. Okaże się w praniu, czy ślizgi nie trzeba założyć na inne.
Paputek ci mówi, że nie.
No, kolega mówi, że nie. Dobra. Ale to chyba odepniemy.
To trzeba
To trzeba będzie odpiąć tu na spinki. Dobra, będziemy się brać za to. Na razie idziemy przekładać lusterko.
No coś jeszcze, bo byśmy zamknęli.
Słuchajcie, tu wyciągamy te gumki. Wkładamy takie zaczepy, żeby przykręcić uchwyty do radarów do Blisa. Tu macie numer części tych właśnie metalowych zaczepów. Słuchajcie, tu mamy koszyczki z winiale.
Możesz dodać, że to co?
Mamy koszyczki z winiale, bo normalnie są inne. I tu po prostu do tych zaczepów, co pokazywałem, będziemy to przykręcać i tu będziemy w to wpinać radar i wiązkę wciągać tam do środka.
Też nie, to przerwa może.
Tu już mamy przykręcony koszyczek na radar.
Wygląda. Koszyczki zwiniane dużo inaczej wyglądają niż standardowe. Słuchajcie, wiązki tutaj stworzył Dominik z Tomkiem.
Byś musiał przeciąć, ja bym musiał. Termokurtkę założyć, żeby było dobrze.
Prawa strona ma dwie masy.
Się nie rozczulać, kabel to kabel.
Nie wiem, czy będzie widać, czy złapie ostrość. O, tak widać.
Ty masz tą cienką ścinę, ja to na bogato jadę.
Czyli 5 kabelków. Do tej idą tylko 4 do lewej strony.
Nie, bo ja mam cienką, bo się topi, nie? Ja uwielbiam cienką ścinę.
Wiązki mają gdzieś około 3 metry długości, prawie metr za dużo, no ale jest ok. Czyli prawą stronę się definiuje po tym, że jest o jeden kabel więcej.
Co ci się tak ręka trzęsie?
Tutaj jak widzicie jest puste miejsce na lewą stronę. Słuchajcie, tutaj przyciągnęliśmy tą wiązkę, tu się będziemy pod RGTM-a wpinać. To jest wyciągnięta z tej strony pod radar, później się ją ładnie upnie. Tutaj do tych kabli, a radar już założony. Tutaj przez przepust puściliśmy kabel do Blisa z prawej strony. Tu tędy go puścimy i tutaj wypięliśmy moduł RGTM. W tą kostkę, w tą. Wlutowaliśmy się, Dominiku, jaki kolor?
Fioletowy i szary.
Fioletowy i szary, to są kany, tak?
Tak.
W te kany się tu musimy wlutować. Ok, i tu wypięliśmy kostkę od kamery. W brązowo-żółty podpinamy czerwony od Blisa. Musimy się tu wlutować. To jest od kamery, tu się pokazuje plus po włączeniu zapłonu. Ok, te dwa kable schodzą później nam w jeden. To jest zasilanie jednego radaru do drugiego. Tutaj, tak jak mówiłem, do tej wtyczki od kamery się będziemy przylutowywać. Słuchajcie, zderzak założony. Jeszcze tylko zostały lampy, poskładać tam to wszystko, już wszystko polutowane. Zakodowany BLIS się charakteryzuje tym, że jak włączycie zapłon, to tu wam się już powinny pokazać diody. Tak jak w ten sposób. Okej, tak by to wyglądało finalnie. Jeszcze później w ustawieniach licznika wam pokażę, jak tam się włącza BLIS. Ok, a teraz wam szybko jeszcze pokażę, jak zakodować Blisa. Dobrze podpięte radary już powinny być przez FORScan wykrywane. Klikacie nie, żeby wam zaczytało nowy moduł. Czekacie, aż wam się połączy. Nie jest to dosyć trudne. Musicie się zalogować na MK5 Team na Facebooku, żeby sobie pobrać kalkulator, który stworzył Dominik. Za co mu serdeczne dzięki. Bo musicie po winie wpisać nowe moduły, żeby działały wam z samochodem. Ok, czyli tak. Dobrze założony BLIS już powinno wam wykryć moduły SODR i SODL, tak jak tu widzicie. I teraz trzeba by po winie wklepać tutaj cyferki przez konfigurację modułu.
A skąd wiedzieć co, gdzie, jak wpisać? Tutaj w te cyferki już Wam powiem. Wchodzicie na MK5, na MK5 Team. Ok, jesteście na MK5 Team. Wchodzicie w pliki grupy i tutaj Dominik nam udostępnił przez siebie wyliczony przelicznik WIN. Ja już go mam pobranego tutaj i tutaj wklepujecie WIN swojego auta. Tu mam jakiś przykładowy ostatni i tu Wam się wyświetli, w jakich blokach co macie wpisać. Dosyć fajne, zrobione za Was. Jak wejdziecie w post Dominika, macie wszystko fajnie opisane, jak to zrobić. Ok, to mamy. Powiedzmy, że to już macie wpisane. Tutaj w obydwa moduły SODR i SODL. Później wchodzicie w moduł IPC. To już możecie przez konfigurację prosto, ładnie. Jak już to zrobiliście, to tutaj wpisujecie po prostu BLIS i wyskoczy Wam i on ma być na Enable. Spot Monitoring System. Dobra, to już macie włączone, czyli wychodzicie. Ewentualnie jak chcecie, możecie włączyć Cross Traffic Alert. Czyli jak włączyć Cross Traffic Alert, znacie z poprzedniego filmu. Też możecie zrobić na Enable. Jak już to zrobiliście, to już mamy IPC. Jeszcze raz wracacie do SODL i SODR. Już, o, w tym momencie przez zwykłą konfigurację. To jest ten moduł, gdzie podawaliście WIN. Sobie akumulator, ale nie koduję, tylko Wam pokazuję co i jak. Tu ma być na Enable i tu wybieracie, czy chcecie mieć samego Blissa, czy z Cross Traffic Alertem. To jest mój filmik, jak tu macie do wyboru. To już jest wasz wybór, czy chcecie włączać sobie Cross Traffic Alert, czy nie. To jak już macie włączone, to teraz wchodzicie w moduły drzwiowe, żeby Wam się świeciły lusterka, czyli w DDM i w PDM macie te dwa moduły, ten i ten. W jednym i drugim musicie wejść i tu macie na pierwszym tym Blind Spot Monitoring System ma być na Enable w jednym module DDM, PDM i w drugim module DDM robicie tak samo. I tak wygląda aktywacja Blissa. Lewe drzwi, prawe drzwi. Tyle. Nic trudnego. Dzięki Dominikowi jest to dużo ułatwione, bo po prostu przelicza Wam WIN i możecie tam wpisać SODL i w tym drugim module co i jak. Jeszcze jedno ważne ogłoszenie. Jakbyście chcieli montować Blissa, aby Was to przerastało i chcielibyście to komuś zlecić, w opisie filmu będą namiary na Dominika i na Tomka, którzy Wam to zamontują.
Czas pracy 4 godziny w 4 osoby, tak więc musicie liczyć cały Boży dzień. Już Wam pokażę. A asystent kierowcy po zakodowaniu mamy BLIS i Cross Traffic Alert. Proszę zobaczyć. Jest. I druga strona też jest. Chłopaki sprzątają. Ładnie nam zeszło. Pierwsza w nocy prawie. Jeżeli się podobało, dziękuję za oglądanie. Cześć Wam. Chciałem też podziękować Radkowi, Tomkowi, Dominikowi za fajny materiał na film. Fajna opcja, BLIS. Nie zajedziecie komuś drogi, macie ostrzeżenie, Cross Traffic Alert. Też wiecie, jak działa. Dzięki Wam bardzo, cześć.